Elo, elo, siemandero, witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Ja oczywiście jestem ja, to jest kanał Michał Games. No i witam was w kolejnym odcinku oczywiście serii z od zera do biznesmena z gry Farming Simulator 2019. A przed wami prezentuje się oczywiście zestaw John Deere'a z jaskinką, ponieważ no w związku z tym, że mamy już trzeci odcinek ze żniw, tak ponieważ Marcin pisał, że chciałby więcej żniw, więc w tym sezonie trzeci odcinek ze żniw. No ale oczywiście nie będziemy tylko robić żniw, tylko że pojedziemy sobie jeszcze właśnie na sprzedaż oraz na parę innych akcji, ale tego zobaczycie po prostu w dalszej części odcinka, co będziemy robić. O! I tak by to można było podsumować. Dobra, także my wchodzimy sobie w Johnnego. Oczywiście fritraczek nam działa. 1 plus. Dobra, działa. Teraz jest ok. Kurde, nie tak w poprzednim odcinku. Jeszcze sobie go trochę poprawię. Oczywiście jedziemy sobie sprzedać słonecznik. No bo po prostu trzeba po prostu go sprzedać. Tylko pytanie gdzie? Gdzie my ten słonecznik jedziemy sprzedać? Dokładnie jedziemy go sprzedać na punkt na stacji kolejowej, czyli to jest gdzie? Czy to jest przypadkiem... A nie, czekajcie, zaraz sprawdzę. Port, stacja, to będzie punkt... Nie, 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 nie. Gdzie to jest? Ej, halo. Tutaj, punkt na stacji kolejowej. Aha, to tam już, kurde, parę razy byliśmy, więc na spokojnie. Na spokojnie. Powinien FreeTrack dać radę. Dzisiaj. No, na razie jest ok. Także lecimy sobie na pełnej oczywiście. Nie pitolimy się w temacie. Troszeczkę sobie tutaj ściszę dźwięki, żeby nie było. I okej, dobra. Dzisiaj przede wszystkim, oprócz tego, że musimy sobie sprzedać słonecznik, no to lecimy sobie oczywiście z soją. Ale wymyśliłem, że skoro mamy, już będziemy mieli ponad 600 tysięcy, no to wypadałoby w końcu w coś zainwestować i coś kupić, tak? Kupimy sobie oczywiście nowe pole i będzie trzeba ogarnąć, właśnie przy nim jedziemy. Za chwilę wam też powiem dokładnie, które pola kupujemy, bo to nie będzie jedno pole, tylko kupimy aż dwa pola dzisiaj sobie, ale też będziemy chcieli sobie połączyć, także no zobaczymy, jak to wyjdzie. Mam nadzieję, że będzie fajnie i że ta łąka będzie fajnie wyglądała i te wszystkie belki nie będą nam spadały. I też troszeczkę opowiem wam, jak to mam w planach po kolei porobić. Oczywiście no ten sezon będzie gruby, jeżeli chodzi o zakupy, to tutaj będziemy lecieli na konkrecie, a Na razie z tą sumą, jaką mam, jestem w stanie kupić wszystko, co potrzebuję na ten sezon. No a wiadomo, że jeszcze coś sobie sprzedamy, jeszcze są jajka do sprzedania, jeszcze będzie soja do sprzedania, teraz sprzedajemy słonecznik, więc na pewno jeszcze wleci nowy ciągnik, myślę. No i parę jakichś innych fajnych bajerów, zobaczymy, z tego wyjdzie. Postaram się tutaj wjechać, no bo też nie mamy aż tak bardzo ciężkiego zestawu, więc ten Johnny powinien sobie spokojnie dać radę. Ostatni odcinek z kamery z zewnątrz, więc dzisiaj pewnie będę chciał pograć wewnątrz, ale to pewnie też nie przez długi czas. Okej, dobra, cyk, cyk, cyk. Wjeżdżamy sobie, no i możemy sobie elegancko sprzedawać. My ten zestaw musimy niestety zjechać, bo będzie nam on potrzebny, żeby soję zsypać. Ale powinniśmy spokojnie dać radę. I co? Ile będzie? 65 tysięcy. Całkiem fajnie. Troszeczkę jestem zniesmaczony, jeżeli chodzi o ten sezon, o słonecznik, ponieważ no pole nie było może aż takie całkiem duże, no ale nawet jednej przyczepy z niego nie zabraliśmy. No ale co prawda pieniądze fajne, nie? Ile tam było? Za rzepak było 76 tysięcy za całą przyczepę, więc można powiedzieć, że to jest bardzo porównywalna cena, chociaż tam mieliśmy, no mieliśmy dwa duże pola i mieliśmy jeszcze, no i po prostu mieliśmy więcej tego rzepaku, więc no tam konkretnie w ogóle za rzepak chyba około 140 tysięcy ponad zarobiliśmy, więc naprawdę to jest świetny wynik. No i gdyby nie to, że będę chciał sobie z jednego pola zrobić łąkę, to no, można by było na przykład na dwóch polach zasać soję w tym sezonie, no ale nie uda się raczej tego zrobić. Niestety. No a trzech pól nie będę w stanie kupić, nie ma szans. No ogólnie mógłbym te dwa pola nie łączyć ze sobą i miałbym też kawałek, ale no jak już będę bawił się w tą belki, to fajnie choćby, żeby jakieś pole wleciało. W ogóle teraz sobie postanowiłem, że co każdy sezon powinienem przynajmniej jedno pole sobie dokupywać, bo maszyny naprawdę fajne, będziemy je na pewno zmieniać. No ale w tym sezonie idę w nową uprawę, więc nie mogę z wszystkich maszyn zmienić. Zobaczymy, jak to jeszcze wszystko się rozejdzie. Przede wszystkim to moje kury w ogóle nie mają już jedzenia. No a oczywiście pszenicy nie mam, więc słabo troszeczkę. Owsa też już nie mam, bo sprzedałem chyba. Teraz słabo, no w tym sezonie będziemy musieli przynajmniej jakąś pszenicę, jęczmień zasiać. Nie wiem, zobaczymy jeszcze. Dobra, mogę sobie lecieć na spokojnie. I ogień tutaj, rura. Nie ma co się zastanawiać. Dobra, także my sobie w zasadzie... Nie no dobra, to powiedzmy, że... Dobra, zostawimy sobie ten zestaw tutaj, bo nie wiem, gdzie dokładnie będziemy się sypać. Ale kozacko się gra w ten sposób, kurde.
Dobra. Zostawmy sobie ten zestaw, no i my sobie oczywiście przelecimy od razu do Johnny'ego, żeby rozpocząć tutaj te żniwa. Jak zauważyliście, dzisiaj zaczęliśmy w ogóle o 10 grać, więc będziemy dzisiaj robili sobie nocny odcinek. Mam nadzieję, że też wam się taki odcinek spodoba nocny. No zobaczymy, no nie jest to taki stricte nocny, ale no wiecie, powiedzmy, że żniwa na przykład w niedzielę też nie robią wszyscy od rana. Wiadomo, się idzie do kościoła najpierw, więc często gdzieś tam powiedzmy, no nawet, no powiedzmy nawet do 10 zaczynają właśnie mniej więcej, więc fajnie się tak, fajna myślę pora, no i do wieczora na pewno będziemy do nocy grali, no. Zobaczymy, jak to wszystko pyknie. Na razie się widzę, że się nagrywa, wszystko elegancko, więc nie ma z tym problemów. Siadamy sobie do środka, na razie sobie objedziemy, tak? Objedziemy sobie pole, znaczy może nie całe, bo nie będzie mi się na razie chciało, ja później sobie pójdę do Johnny'ego, bo już dwa odcinki pod rząd lecę sobie, więc na sam koniec może jeszcze pojadę, zobaczymy, ile pracownik będzie w stanie zrobić. Może, no mogę pojechać w jedną stronę, żeby nie było. Całego nie chcę objeżdżać, bo to nie ma sensu moim zdaniem. Dobra, to polecimy sobie nawet bez GPS-a, kurde, ja tu jestem przecież pro graczem, nie? Na kierownicy to wiecie, jak to jest. Powinienem sobie poradzić. Czy ja tak, mogę się przesunąć, czyli ta ośka działa. No to patrzcie, jak się elegancko mogę przesunąć. Do przodu i do góry nie ma ośki, ale na bok zostawiłem, więc spoko. Bo wiem, że tam jakiś odcinek raz był wyłączony. Był wyłączona właśnie ta jedna ośka w X-ie. I nie mogłem tak ruszać głową, ale teraz mogę spoczko nawet. Myślę, że to bardzo nie przeszkadza. Okej. Zastanawiam się, czy też nie zrobić kiedyś live'a z farminga, ale kurde, czasu bardzo mało w tym tygodniu powinienem się wyrobić. Nie wiem, co będzie w następnym tygodniu. Teraz muszę ostro cisnąć nagrywanie, bo następny tydzień mam urywanie głowy, że tak powiem. Więc zobaczymy. W tym tygodniu powinny filmy być przynajmniej, myślę, do czwartku. W piątek też postaram się. W weekend raczej nie zdążę zrobić live'a, bo będę chciał pocisnąć z filmami. W tym tygodniu odpuszczamy sobie na pewno Rafta. Ewentualnie w piątek wleci. Bo nie ma Moniki i też nie chcę jej tam gdzieś zmuszać, czy po prostu wiecie, o co chodzi. Niech sobie odpocznie. A w tym tygodniu troszeczkę pociśniemy farminga, bo w ogóle ostatnio powiedzmy cały tydzień Rafta był taki, można powiedzieć, mini maraton. Się zastanawiałem, czy na przykład tak nie robić, że raz w tygodniu jest cały czas farming, a raz jest na przykład Raft czy inna gierka. Nie byłoby to może głupie i w międzyczasie jakieś live'y, no ale nie wiem, zobaczymy. Dobra, tutaj sobie wykoszę tylko ten cypelek, żeby już nie trzeba było tutaj jeździć. Okej.
Dobra, dajcie mi znać w ogóle, jeżeli na przykład macie swoje gospodarstwa, jak tam w ogóle żniwa w tym roku, czy wszystko ok. No ogólnie na tym się tak bardzo nie znam, ale możecie się oczywiście wypowiedzieć w komentarzu. Chętnie sobie poczytam, może coś nowego się dowiem. Czemu by nie? Nowa wiedza zawsze spoko. Dzisiaj fryzurka taka nieogarnięta trochę. Taka na książeczkę. Ale dobra. Czekajcie, dobra. To my sobie już tutaj puszczamy typa, niech sobie leci. Widzę, że soja całkiem fajnie sypie. Jeden przejazd mamy 25%, no tam troszkę więcej niż jeden przejazd. No ale to mamy całkiem spore mimo wszystko pole. A z tego co ja się orientuję, ale tego nie jestem pewny, to co my mamy na tym polu? Rzepak mamy. Uhu, a jeszcze jest 10 ton rzepaku, no to elegancko oczywiście nie jest nawieziony, ale spoczko. No i właśnie, jesteśmy na polach, które będziemy sobie oczywiście w tym sezonie kupować. Myślę, że całkiem fajne to będzie pole, bo można by ogólnie go połączyć z tym, ale ja na razie jakoś tak zrobię, żeby tutaj, no to będzie dłuższy, moim zdaniem duży land. Dobra, ta piła, kurde, to jest masakra. No tu na razie tą skarpę zostawię, może ją troszeczkę postaram się ogólnie wyrównać. Czy drzewa wycinać będę? Chyba nie, na razie zostawimy ją po prostu jakoś gdzieś tak, tutaj te pole. W przyszłości można tą skarpę troszkę usunąć w tamtą stronę. Także polecimy sobie tutaj elegancko. No na pewno chcę zrobić obrys pola, tak? Zobaczymy. Dlatego też przede wszystkim trzeba by kupić te pola, bo ogólnie tak, no tutaj wyjdzie nam jakieś 250 tysięcy. Zastanawiam się nad innymi polami, nad 15 na przykład, to jest... Też by było całkiem fajne pole, trochę daleko, ale no może i by coś fajnego dało się z tym zrobić. No do góry to na razie nie ma co się porywać, za drogie są te pola zdecydowanie, nie ma sensu. No tutaj na przykład następny sezon chciałbym 17, może pójść, albo w końcu 30, może w końcu 30 pójść, bo też nie jest droga. No 30 by można było pójść, te pola zobaczyć, no zobaczymy, 15 też można by kupić. No 17 byłaby fajna na pewno, albo 21. Dużo by gdybać, zobaczymy jak następny sezon wyjdzie. Ten na pewno wydaje mi się, że jest najlepszym sezonem, jaki w ogóle do tej pory był. No i zostało nam 382 tysiące, spokojnie jakoś tam powinno nam to wszystko wystarczyć. Także my teraz lecimy sobie na sklep oczywiście, do naszego case'a i spójrzmy sobie, czy mi się ten mod w ogóle dodał. Nie wiem, gdzie on by mógł... Tak, pługi. I kupmy sobie takie, no nie za ładny jakiś głębosz pług. Po prostu będzie do tworzenia ładnych pól. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Aha, dobra. Mogę być czarny. Co czarny?
Kurde, też spoczko. A z takimi czerwonymi. Nie, to już nie wygląda, nie wygląda, nie wygląda, panie. Ewentualnie John Deere'owski. Ale nie na czerwonych, tylko na żółtych John Deere'a. Spoko, a ile to mocy potrzebuje? 180 koni, to mój... Nie wiem, czy w ogóle mój case to pociągnie. Dobra, kolorki można sobie zmieniać, dawalimy tu case'a na razie. I tyle. Może ten dół sobie przemaluję. Nie na biało. Kurde, co ja robię? Po co się tak zastanawiam? Czarny jest gituwa, zajebiście. Kupujemy sobie to w ogóle za 17 tysięcy, więc troszeczkę kosztuje, ale sprzęt się przyda na pewno do powiększenia pól. Ale dosyć konkretny, mam nadzieję, że to będzie działać. 17 tysięcy też piechotą nie chodzi. Myślałem, że może około 8 będzie kosztować, ale okej. Powiedzmy, że jest good. W ogóle pytanie, co jest na polu. Co ja robię w ogóle? Pytanie, co jest na polu. Już wam mówię jakim. Nie ma co się zastanawiać. Maszyna jak maszyna. Od Lizarda, więc to nie jest jakaś oryginalne ani nic markowe. Patrzcie, jak ja tego biorę. Kurde, lewy. O, nie tak prawo. O, tu bym wymusił. Dobra, lecimy jakiś Mercedesik, nie wiadomo. Sąsiady się tu wożą, sąsiady się wożą, nie ma co. Ja pierdzielę. <laughs> Dobra. Tak nigdy nie róbcie. Nigdy tak nie jeźdźcie. Dobra, my sobie lecimy od razu na grubo, bo nie wiem w ogóle, co jest na tamtym polu. Jakie to pole? 26. No 25 jest rzepak, który sobie ogarniemy, wiadomo, no małe pole, ale ogarniemy. Ale ogólnie będę musiał i tak chyba po prostu zaorać tam to wszystko, więc my sobie tam wlecimy na przykład głęboszem. Zobaczymy, co to w ogóle orki będzie wymagać. Zaraz sobie obczaimy, o co chodzi. Dokładnie. Dobra. Zobaczmy, jak tutaj sytuacja wygląda. My tutaj mamy soję, aha, tylko że no przeoramy ją, nie będziemy czekać tutaj nie wiadomo po co i na co to komu. Czy tu... Dobra, to sobie rozłóżmy, ale czy tu w ogóle jak to jest z wymaganiami na przykład? Aha, to jest do orki wszystko. Głębosz mógłby orać, ale tak? Mógłby orać. Mógłby orać. No tak, głębosz może chyba orać. Tak mi się wydaje. No to możemy tak polecieć sobie elegancko. Potem głęboszem. No troszeczkę orki widzę będzie, więc nie ma co się zastanawiać. W następnym odcinku też pewnie poramy sobie, bo w następnym odcinku już praca pożniwne i ogarnianie zwierząt na pewno chciałem zrobić. Ja przede wszystkim muszę się zastanowić, dokąd jest ten land, czyli mniej więcej dotąd, okej.
Dobra. No, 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 powiedzmy, że okej. Tylko zmieńmy sobie od razu tą wielkość na 6 metrów i powinno być good. No, no, no. Czy to w ogóle... Jak to tutaj będzie działać? Okej. Łoho, ho. O nie, dobra, to jakieś zniesienie było właśnie, bo ogólnie i tak bym musiał troszeczkę ten teren wyrównać. Tak z jednej strony, ale po nocy to mi się nie uśmiecha, w ogóle na odcinku mi się to chyba nie uśmiecha robić. Ciekawe ile to w ogóle na godzinę może jechać. Dużo zdecydowanie, ale tutaj pod górkę ma problem. Ewidentny. 17 na godzinę może lecieć to. No i za mało mam mocy prawdopodobnie, tak mi się wydaje. Bo mój case ma 100, no tak na granicy, no trochę za mało, ale wiecie. Mniej więcej to jest na granicy, powiedzmy. Powinien sobie jakoś prawie, patrzcie, jak mogę ładnie obracać sobie free traczkiem. No miodzio, klasa, klasa, teraz to jest ten odcinek akurat. Pięknie wychodzi. Ogólnie jeżeli jest trawa, też tego tak dobrze nie widać kształtowania terenu, więc spoczko, że sobie tak obrysuję, to fajnie. Od razu na GPS-ie, no tutaj no komfort jest zdecydowany, nie? Zdecydowanie większy. Na razie to tak mniej więcej sobie muszę popróbować, jakby to porobić. Wiecie, o co chodzi. Przesuńmy sobie to. Opuszczamy oczywiście. Zestawik i zobaczymy, jak to pójdzie. Pewnie troszeczkę się woram tu w lewo, ale no chcę to potem fajnie wyrównać jeszcze ten teren. Jedyny minus będzie to skarpa, że ona będzie nam, ta góra cała, że będzie bardzo nam zabierać słońce. No to będzie jeden minus, ale no ogólnie dla mnie to na przykład, ja nie jestem taką osobą, że bardzo mi przeszkadza, że gdzieś są cienie czy coś, no to też daje swój urok moim zdaniem. To prawda, może to trochę na nagraniu nie wygląda za dobrze, o tu tą górę usunę. No troszeczkę ją zmniejszę, ale kurde pójdzie mi po portfelu, jak ja ją będę chciał zmniejszyć. Aj, no nie wiem. Teraz się tak w sumie zastanawiam. Nie wiem, jak to zrobimy. Szczerze mówiąc. Ciężko będzie ogólnie to poogarniać wszystko. No posiedzę troszeczkę poza odcinkiem, myślę, i jakoś to tam ogarnę. Teraz myślę, że sobie polecę już bez GPS-a. Jakoś równo postaram się wjechać. Zacząć tutaj. Oczywiście, no może nie z całej pery od razu jechać, co? Michał, kurde, umiesz czasem gaz puścić. Ja, ale ze mną to tak jest.
Dobra, powiedzmy, że jest elegancko. A no, do takiej kierownicy to mogę, ja mogę, nie? Najwyżej będę troszeczkę sobie to poprawiał. Nie mogę też za bardzo najechać w prawo, bo no wtedy już nie będę mógł tym pędzlem polecieć, bo na asfalt wjadę. Nie chcę też 17 na godzinę tu cisnąć. No, zaraz pójdziemy sobie też od razu do kombajnu, bo generalnie po nocy taką rzecz robić to jest najgłupszy pomysł na świecie. Także no, wiecie, o co chodzi. No właśnie o tym mówię. Nie jest to najlepszy pomysł na świecie, ale jakoś ogarniemy. Ja myślę, że te pole malutkie sobie pierdyknę poza odcinkiem. Nie będzie problemu w następnym odcinku, już też przygotuję te pole i myślę, że możemy sobie porać troszeczkę, bo dzisiaj chciałem tak po prostu zobaczyć, jak to tutaj wyjdzie wszystko, żeby też cały odcinek nie robić. Te orki, ale też po nocy to nie ma sensu. Więc sobie zgasimy, a mój pracownik, no właśnie, ma 95%, więc my sobie polecimy od razu, rozpalimy wszystkie światła. Dobra, poczekam. Cofnę się. To prawda, no ja tutaj mam większe prawa, ale no wiecie, nie, niech tam im będzie. Okej. Dobra. Dojadę do niego, on się zaraz powinien zatrzymać, już koguty ma odpalone. Więc na pewno się zaraz zatrzymie. No właśnie się zatrzymał. Mam nadzieję, że w miarę okej, będzie sypał. Dobra, powiedzmy. To my sobie tutaj gasimy. Wchodzimy, że tak powiem, na ziemię. No i możemy sobie lecieć oczywiście z tym, że to jest mój ciąg, znaczy mój kombajn. Musimy sobie w środku, ty strasznie w środku jest ciemno, masakra. To mi się osobiście nie podoba. Dobra. Troszeczkę trzeba zwiększyć, sprawdzę, ile tylko ten header ma metrów. To jest ten header też będzie trzeba na następnym sezonie wymienić, ewidentnie. 7,6 metra, okej, dobra. Co to ma być? 7, 6 metra elegancko. Więc możemy sobie opuszczać i lecimy sobie. Troszeczkę sobie w nocy pokosimy. Fajnie całkiem moim zdaniem też w nocy pokosić. W ogóle bardzo w nocy fajnie wygląda moja gospa, ale to już chyba nie jest ta pora, żeby ona zaczęła świecić. A widzę spadki FPS, o kurde, tu do 30. Ale soja, kurde, mi zżera FPS-y. Tego się nawet nie spodziewałem. Chyba że to tak w nocy też, wiecie, może być to, nie?
No dobra, ale to i tak jeszcze pokosimy sobie z 5 minutek, myślę. Nie ma też co przesadzać, bo dzisiaj taki odcinek też na spokojnie, trzeba coś porobić. Na następnym odcinku myślę tak, no trzeba by się troszkę zwierzętami zająć, może będzie cena za za jajka, to by się też wywiozło od razu. Ogarnęło się jedzenie zwierzętom, no oprócz siana, chociaż też zobaczymy właśnie co z tym sianem, jak to wyjdzie. Czy ja w ogóle mam jedzenie dla zwierząt, to jest pytanie. Tu nic nie mam. Aha, siana nie ma, jest owiec. A owiec mam, owsa dużo, o kurde, to bez problemu tutaj starczy. Ale strasznie mi to laguje. Ale to chyba przez tą noc, albo te tekstury soi. I po prostu są jakieś zwalone. Ale nie, teraz jest w miarę okej, powiedzmy tak w standardzie. No zależy gdzie patrzę, tak? Bo tu pewnie będą spadki. No, dobra. Nie ma co się zastanawiać. Lecimy sobie tutaj. Szkoda, że nic nie widać w tych lusterkach. Dobra, to na razie jeszcze tak. Tu. Co robię ty? Aha, drzewo. Ha, ha! Ha. Dobra. Dobra, możemy sobie lecieć. Czemu ja to wyłączyłem? Chyba się kończę, nie? Chyba się kończę ewidentnie, bo w ogóle tak nisko mam opuszczoną header, że szok. Właśnie, header troszeczkę za nisko, bo trzeba by podnieść. Dobra. Teraz jest ok. Elegancko. Ale Fendzior też fajnie rozpalony. Co mam trzeci dzień z rzędu, no, powiedzmy trzeci odcinek z rzędu robić miniaturkę z John Deere'em, Fendtem. Znaczy z John Deere'em i Joskinką. Nie wiem, może coś innego pokminie. Zobaczymy, no może to nowe pole się ogarnie. No, zobaczymy, może coś się uda ogarnąć. No ewidentnie będzie trzeba poza odcinkiem skończyć te rzeczy. Jutro powinno mi się udać ogólnie skończyć to i może od razu na was odcinek nagrać. Może tak na zmianę, bo ogólnie ten odcinek macie w środę, to może jutro w Request, a w piątek znowu farming. Fajnie by to było chyba, tak mi się wydaje. No, można by tak spróbować to zrobić. Elegancko i wtedy... No, czekaj, w piątek, no czyli na przykład w poniedziałek zacznę od drafta, polecić potem właśnie z farmingiem. No zobaczymy w ogóle co w tym farmingu, jak to nam pyknie. No troszeczkę niefajnie, bo wiem, że już się kończy farming tak naprawdę, bo ja na pewno teraz nie będę miał czasu nagrywać, a jest potencjał na tą serię i to duży. No ale troszeczkę teraz to, nie ukrywam, ale się zmarnował. Ewidentnie. No w sensie to, że po prostu czasu nie będę miał na nagrywanie i o to mi chodzi głównie.
Dobra, tu sobie polecę może. Kurde, co ja klikam? Ty, C miałem klikać, dobra. Polecę sobie jeszcze bez GPS-a. No może tam i z powrotem i będziemy kończyć, bo tyle to będzie. W tym sezonie kończymy ogólnie żniwa. Mam nadzieję, że dajcie znać w komentarzu właśnie, czy wam się podobał ten sezon, że zrobiłem 3 odcinki ze żniw. Po prostu na życzenie to zrobiłem. Ja ale lubię żniwa, więc czemu by nie zrobić. W ogóle drugi raz naprawiałem już combine header, więc też wiecie, no jednak troszeczkę te żniwa niszczą te maszyny. Znaczy nie tylko żniwa, każda praca polowa niszczy te maszyny. No ale dobra, jakoś powinniśmy to sobie fajnie wszystko ogarnąć. Środek powinienem się na GPS-ie rozcinać najlepiej, ale jadę chyba w miarę równo. To się potem jakoś wyrówna i tak będę poza odcinkiem nagrywał, znaczy robił to, więc nie ma z tym problemu. Nie no, ale laguje ewidentnie. 30 FPS-ów tu mam, więc ledwo co. Może będzie trzeba tą teksturę sobie wymienić, ale fajnie ten John Deere się tam prezentuje. Kurde, klasa. O, to mi się podoba. To mi się ewidentnie podoba. Okej. Dobra, lecimy sobie jeszcze w lewo, polecimy. No i to będzie na tyle tak naprawdę. Miałem w ogóle pogadać jakieś plany na zakupy, ale to może nie będę wam wszystkiego zdradzał. No wiecie, będziemy lecieć w siano kiszonkę, no i to wam w sumie taka informacja powinna wystarczyć. Tak mi się wydaje. Dobra. Także zrobimy sobie ten przejazd. No już do końca, ale ja w tym momencie chyba się z wami powoli będę po prostu żegnał. Bo tutaj nie ma co przedłużać. Mam nadzieję, że ten sezon wam się podobał. W następnym odcinku zaczynamy już kolejny sezon. Ogarniemy sobie pole, ogarniemy sobie zwierzęta, także już wiecie, co będziemy robić. Także jeżeli taki materiał wam się spodobał, no to oczywiście możecie zostawić łapeczkę w górę. Jeżeli cały content na tym kanale wam się podoba, no to oczywiście subskrypcja z dzwoneczkiem jest mile widziana. No i na przykład możecie wpaść z linku w opisie do tego filmu na mojego Instagrama oraz mojego fanpage'a, na którym zawsze wrzucam informację, że pojawił się nowy odcinek. No i to by było na tyle. Także trzymajcie się, widzimy w następnych materiałach. Cześć!